Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kupię nowego skina do Gene'a. Jest to Pirat Gene. Kosztuje 80 gemów, bo w sumie zmienia się tylko wygląd. Także może od razu go kupię. No, wygląda całkiem nieźle. Wezmę go od razu. Wybiorę ostatniego, mam Gene'a. No, nawet fajnie wygląda, tak szczerze mówiąc. Dużo, dużo się różni od, powiedzmy, podstawowego Gene'a. Dobra, ale teraz zagrajmy może jakiś... Może gema zagramy na kluczyk i ten nowy tryb. Chociaż jakoś nie przypadam za tym trybem, no ale... Zagram, żeby ten kluczyk sobie wbić. Dobra, jest Piper i Rico. Tak średnio. Tu w sumie tylko zmienia się wygląd, bo jak widzicie, strzały są dalej takie same. W sumie ostatnie kilka skinów nawet miało, tylko wygląd zmienili. Tak było przy Leonie. Na przykład Dotary za te Star Pointsy, ten Barley za 2,5 tysiąca Star Pointsów, czerwony też tylko wygląd, w sumie kolor. Dobra. Teraz ten trochę ból mnie dojeżdża. Ja chyba wziąłem drugi Star Power, także myślę, że tu jest lepszy. Może kogoś bym ściągnął. Chociaż nie ma na razie potrzeby. Nie wiem, czemu w ogóle ten... O, ten Gene mnie będzie ściągał, czy nie? Dobra, to ja go ściągnę. Pomóż mi z nim, dobra. Padłem, ale na szczęście Rico też padł, no i teraz Bull wziął wszystkie gemy. 5 gemów wziął, 8. Oni będą mieli już 9 gemów. Dobra, potrzebuję sobie ulta nabić. Może uda się tego Bulla. Dobra, Gene'a ściągam. Muszę go ściągnąć, żeby nie mieli 10 gemów. No ale ta Piper musi go trafić. No bez sensu. No to akurat było bez sensu, no i chyba niestety przegrane. No to blisko było, no ale niestety Rico padł, który miał gemy, Bull podszedł i się nie udało. Jeszcze tu była szansa, żeby powiedzmy przedłużyć im to. Tu jest Bull. A nie, Bull siedział tam bardziej po prawej stronie. 11 gemów mieli, 12. No trudno, dobra, zagram jeszcze jedną gierkę. No w sumie skin mi się bardzo podoba. Mimo że nie zmienili tak naprawdę żadnego ataku jego czy coś. Tylko wygląd, ale naprawdę wygląda fajnie. Dobra, następna gierka. Crow, Mortis i Poco. U nas Shelly i Tick. Także no, Tick na Mortisa trochę średnio. No ale może damy radę. No już na Shelly ma większe szanse z tym Mortisem, ale zobaczymy, czy będzie w ogóle ogarniał, bo to Mortis nie jest taką łatwą postacią.
Dobra, muszę się trochę wyleczyć. Udało mi się Poco zabić. No on, dobra, on ulta sobie wyrzucił. No, na razie mamy środek. Kręci się, to ja też się pokręcę. Dobra, wycofam się, żeby się wyleczyć, bo tutaj wlecą. Uuu, jak ta Shelly go, tego Mortisa zabiła. No, 1700 bije, także nie jest źle. Dobra, 6 gemów już jest. Ja jeszcze mam ulta, także mogę, będę... Myślę, że sobie go zostawię. Jak na przykład stracę gemy i będzie można przyciągnąć kogoś czy coś, żeby powiedzmy uratować. Myślę, że sobie zostawię tego ulta. Dobra, mamy 9 gemów. Ja mam 6, Shelly 2, no i Tick 1. Trochę słabo, że ten Tick podniósł gema, ale trudno. No właśnie, bo teraz padł i go stracił. No i chociaż ta Shelly też. Dobra, ten Poco... Aj, nie trafiłem. Chociaż blisko było. Dobra, że ten Crow na mnie nie skoczył. Jest 7-5. Szybko nawet to odrobili. W sumie nam zabrali 3 gemy. Dobra, kolejnego gema podnoszę. Mamy 8. Oni tam nalał, ale niestety Poco ich wyleczył. 9. No i teraz się trzeba wycofać, bo oni atakują. Taki będę trochę obijał. Niestety nie trafiłem tutaj w niego. Dobra, i podnoszę ostatniego i uciekam. Ja się wycofam, niech oni mnie bronią, powiedzmy zabijają ich. Dobra, wezmę go, ściągnę jeszcze. 13 gemów, pokręcę się. Kręcę się cały czas, bo dlaczego by nie. Dobra, no i wygrane. Ten mecz akurat był łatwy, może tam tak w połowie jak odbierali gemy. No też levele mieli słabe. No, my nie mieliśmy też lepszych. Dobra, nieważne. Plus 8, start token wbity. Dobra, to ja idę teraz sobie zagrać ten nowy tryb. Jest Thousand Lakes, także myślę, że na Gina nie najgorzej. Też Gin jakoś na tą mapę. Najlepszy ani najgorszy nie jest, taki no. Tu jest właśnie takie bardziej... Ma duży dystans ten Gin, więc no powinien dać radę. Dobra, od razu na tego Colta sobie pójdę. Tylko żeby on mnie czasami. Dobra, będę go tak obijał. Myślę, że nie będę wykorzystywał tu ulta, tylko po prostu, żeby mieć większy damage. Ciekawe, czy tutaj się teamują. U, 50 AP. Najgorzej. Ciekawe, czy tutaj się teamują. A jak się teamują, to jak to robią, że się zabijają nawzajem, czy... Dobra, może go ściągnę, chociaż miałem ultów nie używać. O nie, nie, nie. Nie mogłem skasować ulta. Dobra, ale zabiłem go. U, tutaj Piper idzie.
Dobra, idzie jeszcze ten Colt jeszcze raz, to go znów zabiję. No teraz zultował, ale mu się nie udało, nie trafił mnie. No i teraz za mną Shelly idzie. Dobra, 1700 dostała, jakby miał w sumie więcej trochę ammo, to mógłbym ją ściągnąć. Tu jest ta Piper? Nie ma. Ale Shelly tam jest, to może ją trochę poobijam. Dobra, Leon zniknął. Tu wchodzę na dół, poczekam chwilę. Dobra, idę już do góry. Dobra, i się ma. Ściągnę sobie tego Leona i teraz potrzebuję go zabić i udało się. 6 gwiazdek mam. Znaczy pokazane jest nade mną 6, a mam 10, także no. Dziwne. Dobra, ale nie uda mi się tego go zabić teraz. Ściągnę go. Aj, niestety nie udało się. Dobra, zabrałem jeszcze killa tak naprawdę. O, tu Leon idzie. Dobra, sobie zabiję tą Shelly. Nice. No, teraz nieźle mi poszło. Chyba pierwsze miejsce będę miał. Dobra. Tą Shelly może ubiję. Też nisko mam tego Gina, także tu nie ma co się dziwić. Dobra, pokręcę się z nim, ściągnę go. A, i jeszcze padłem na sam koniec. 7 gwiazdek. Dobra, nieźle wyszło. Plus 10 pucharów. W sumie może spróbowałem go wbić na 600? Nie wiem w sumie. Dobra, zagram jeszcze raz. Jeszcze raz. Zagram Brawlballa. Crow, Primo, Bibi. U nas Colt, Bibi i Gene. No myślę, że ten pierwszy Star Power będzie na przykład na Brawlballa lepszy, no bo większy damage. Chociaż te leczenie też nie powinno być najgorsze. No nie wiem, ja akurat teraz ciągle gram na tym drugim Star Powerze. Czy ta Bibi strzeli? No niestety nie. Teraz chyba Primo będzie skakał, czy nie? Dobra, wezmę go. Zultuje mnie, czy nie? A, jednak nie ultuje. U, jeszcze przeżyłem. Aj, no i ten Primo mi zostawił ulta. No i niestety Crow strzelił. Fajnie by było to wygrać, chociaż no jak widzicie ciężko jest. No teraz zostałem. Dobra, muszę go chyba O Jezu, co ja zrobiłem? Zultowałem. U, prawie ten Primo trickshota zrobił. Gdyby to strzelił z ulta, to nawet ładnie by to wbił. Ale no po prostu nie doleciała piłka. No teraz też było blisko, nie wiem, może go ściągnę. Niech ta Bibi sobie weźmie tą piłkę. No teraz jest sama, musi to strzelić. No ale nie, bo aj, Primo ją zultował. No, było blisko, jeszcze mam minutę 10. Także jest jeszcze szansa to wygrać. Dobra, aj, no i nie trafiłem tym ultem.
Dobra, Crow padł. Primo też, teraz możemy zaatakować. Ciekawe, czy ten Colt poda do tej Bibi, czy nie. No, niestety Crow złapał. Trzeba znowu wracać. Się może trochę wyleczę, bo tak low HP to lipa trochę. Dobra, Bibi pada. Fajnie jakby mi... Nie, nie, nie. Dobra, i teraz jakby to z ulta strzeliła. Strzeli? Dobra, trafiła. Tym razem trafiła. Udało się wyrównać. Jeszcze 30 sekund. W sumie mam ulta, mógłbym podejść. Aj, niestety. Chciałem tutaj przy tej skrzynce po lewej stronie strzelić. No i się nie udało, no i to jest prawdopodobnie gol. Chociaż ta Bibi tutaj ładnie. Nie, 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 nie strzeli. Dobra, mam piłkę. Wybić to, wybić to. Dobra, udało się. No, wybroniliśmy to jakoś. Tylko nie wiem, czy ta Bibi już nie gra, nie chce jej się, czy co? Dobra, zabiłem Crowa, no ale niestety trutka mnie zabiła. No, tu Colt próbował z ulta. Czy ta Bibi znów z ulta strzeli? Strzeliła. U, nieźle. Udało się to wygrać. Nie wiem, czy ja star playera dostałem. Dobra, w sumie zagram jeszcze jeden meczyk, żeby 600 dobić i myślę, że będziemy kończyli. Szybko akurat dobrało. Spike, Bibi i Crow i Colt. A u nas dwa tanki. No to. Dobra, nieźle ich tu obijam. No jeden w ogóle nie gra. Czyli no taka lipa trochę. Dobra, jest. Wybił tą piłkę, ale może uda mi się. Ściągnę go. Zabiję tą Bibi? Zabił i teraz czy strzeli to, czy co on zrobi? Bo chyba jakieś takie lagi ma. Tak mi się przynajmniej wydaje po tym, jak gra. No ale wszedł do bramki. 1-0. Myślę, że to będzie szybki mecz. A i niestety nie siadł ten ult temu Frankowi. No i sam zostałem teraz. Ściągnę sobie ją. Dobra, Crow zabity. Jest Spike, sorry. Mylą mi się te nazwy już. Crow na low jest. Może Colt, nie Crow. Co ja mam do tego Crowa? W sumie Spike'a mam na dwa hity, także nieźle. A i niestety zabił mnie ten Spike. No ten Frank trochę tak bez sensu chodzi cały czas z tą piłką. Dobra, ściągnę ją. Pewnie by się kręciła za tymi. Trochę lipa by była. Dobra. Autime'em to ściągnąłem, nieźle.
Bull ultuje w ogóle tego Spike'a. No to powinien... To jest łatwy mecz w sumie, bo tak za bardzo no oni nie mają co tu zrobić. Tylko nie wiem, po co on z tą piłką tam chodzi, nic nie robi. Aj, tutaj już chciałem ultować. Uda mi się zabić? Trzeba uważać na tą gumę. Aj, niestety, no i nie trafiłem tego Crowa. No teraz już to musimy trafić, jak jest tak bramka rozwalona. Tylko oby oni tego teraz nie wykorzystali i nie strzelili. Dobra, muszę ją ściągnąć, bo znów... Dobra, odepchnęła mnie z tego ulta Spike'a. Czemu ten nie wziął tej piłki? Nie wiem. Dobra. Colt ma ulta, trochę obił. O Jezu, Spike mnie zabił. No i niestety Bull przestał grać. No i Bibi strzela. Ajajaj, 10 sekund, a nie mam ulta. Mógłbym spróbować z ulta strzelić. No, jak oni go rozwalili. Z jaką łatwością. Dobra, Spike zabity. A nie trafiłem. No i niestety przegrałem. Dobra. Nie będę tego wbijał na odcinku, bo by za długo trwał. Tutaj no trochę słabszych mi dobrało graczy. Jeden w ogóle nie grał. W sumie grał połowę meczu. Dobra, otworzymy jeszcze skrzynkę, może Sandy poleci. No niestety nie. Dobra, także to by było na tyle w tym odcinku. Napiszcie mi, czy wy kupujecie z tego skina i czy wam się podoba. I dzięki za oglądanie, do następnego odcinka. Siema!